Cześć kochani, witam Was serdecznie w kolejnym filmie na moim kanale. Dzisiaj chciałem Was zabrać na spacer po obi, dlatego że w obi pojawiła się nowa, genialna dostawa roślin i mam nagrany dla Was krótki, ale bardzo treściwy materiał. Mało tego, może nagram drugą część, dlatego że pani w sklepie powiedziała mi, że na magazynie mają jeszcze dziesięć wózków z roślinami kolekcjonerskimi też i jestem bardzo ciekaw, co tam na tych wózkach jest. Pani pobudziła mój apetyt na rośliny. E, powiem Wam, że tym razem nie wyszedłem z pustymi rękami. Jestem bardzo zadowolony z zakupów, których dokonałem, ale to, co kupiłem, pokażę Wam na koniec filmu. A teraz zapraszam Was już na przegląd, bo będzie co oglądać. Bawcie się dobrze.
Zaczniemy sobie od Rafidofory Gold Rush. Jest to absolutna nowość w obi. Sadzonek było dużo, były one zdrowe, prześliczne i było naprawdę z czego wybierać. Kosztowały po pięćdziesiąt złotych. Przechodzimy sobie obok i tutaj mamy Rafidoforę variegatę. Zobaczcie, jakie też ładne sadzonki. Tu akurat wziąłem mm, taką średnio wybarwioną, ale były też dużo ładniej wybarwione. Zobaczcie na przykład na tą, choć niektóre liście już miały plamy. Trzeba było tutaj jednak uważać, co się bierze, ale roślin było sporo, więc można było wybrać naprawdę ładną sadzonkę. Była też monstera oblika, zobaczcie, i te sadzoneczki były też spore. Niestety tutaj nie było jeszcze cen, a wszystkich nie sprawdzałem, bo to są rośliny jeszcze na wózkach. No i mamy jeszcze Monstera Adansonii Mint, bardzo ładnie wybarwione, prześliczne kolory, sadzonki zdrowe, gęste, naprawdę polecam. Przechodzimy sobie do pięknej draceny. Spójrzcie, jakie gęste, zdrowe sadzonki, niesamowite kolory. Było ich naprawdę sporo tutaj na wózkach. Obok mamy żywe kamienie, trochę sukulentów w takich małych rozmiarach. Też paleta kolorów, wzorów i w ogóle odmian była bardzo zróżnicowana. Mamy też malutkie aglaonemy. Zobaczcie, przepiękne aglaonemy o takich różowych liściach z zieloną obwódką. Przechodzimy do nowych fikusów. Zobaczcie, to są fikusy, słuchajcie. Też przepiękne, w odmianie zielonej, jak Wam tutaj pokazuję. Bardzo wyjątkowa roślina. I obok były te same fikusy, ale z wariegacją. Zobaczcie, taka kremowo-biała wariegacja. Też rośliny duże. Tutaj akurat ciężko było mi wyjąć, więc nie mogłem Wam tutaj w całości jej pokazać. No i przechodzimy sobie troszkę niżej i mamy miks filodendronów. Na pierwszy rzut tutaj poszedł filodendron Pink Princess Marble, ale były też inne odmiany.
One nie były podpisane, ale tutaj jakiś filodendron orange, nie wiem, ja się tak tutaj na tych filodendronach aż za bardzo nie znam, bo po prostu ich nie posiadam w swojej kolekcji. Były też na pewno Ring of Fire, były też jakieś tam czerwone, później Wam je pokażę. Były też przepiękne peperomie. Ja fanem peperomii niestety nie jestem, ale doceniam ich piękno. No i tutaj mam taką czerwono-brązową peperomię, prześliczna, gęściutka, zresztą wszystkie były gęste. I tutaj Wam pokażę pozostałe odmiany, takie zielone, tutaj różowo-zielone, takie w ciemnych odcieniach. Także naprawdę było, było z czego wybierać. Przechodzimy sobie do begonii. Tutaj mamy przepiękne begonie. Ja uważam, że to są super fajne rośliny, ale niestety nie dla mnie. Tutaj odmiana Silver Jewel, ale ona była droga, siedemdziesiąt osiem złotych, słuchajcie, no dla mnie sporo. Była też Facja Spiderweb i ona była za pięćdziesiąt złotych. Moim zdaniem cena fajna, atrakcyjna, sadzonki zdrowe, ładnie wyrośnięte. No i była też hoja. Za chwilkę Wam tę hoję pokażę. Tam była cena pięćdziesiąt złotych i tam było podpisane, że to jest wersja variegata, ale to były zwykłe hoje zielone. No i tutaj Wam jeszcze robię rzut na, na całość. I przejdziemy sobie właśnie mm, do kolejnych roślin. Tutaj mamy Monsterę, oczywiście małpkę, mamy Philodendrona Ring of Fire, czyli taki można powiedzieć standard. Przechodzimy sobie troszkę dalej i mamy Anturia w odmianie Varroquinum. One były no dość drogie. Dla mnie to duża cena, bo ja za anturiami nie przepadam. Tam widzieliście sto dwadzieścia dziewięć złotych. Były też alokazje za pięćdziesiąt złotych. To były alokazje Red Secret. Ładne, duże sadzonki, ale też niestety nie rośliny, które bym chciał kupić. Totalna nowość w obi, czyli Monstera Burle Marx Flame. Zobaczcie, jakie piękne sadzonki. No, powiem Wam, że naprawdę cudowna roślina. No i obok tych Monster Burle Marx były też monstery Variegaty oraz monstery Thai Constellation. Wspomniane przeze mnie tajeczki, pięknie wybarwione. Naprawdę powiem Wam, że roślinki były dobrej jakości, naprawdę dobrej. I zwróćcie też uwagę, jakie piękne wariegaty, też o dużych liściach, pięknie wybarwionych. Jestem naprawdę oczarowany tutaj tymi monsterami.
Mamy dwie hoje, Burtonie Variegate i Flamingo Dream. Za siedemnaście złotych takie maluszki, jeżeli ktoś lubi zaczynać od małych roślin, to też było sporo sadzonek, ładne, zdrowiutkie. Były też miksy roślin, były begonie, było amydrium. Później Wam pokażę ceny, bo były z drugiej strony. Były też małe alokazje Silver Dragon, były też alokazje Rich Secret, o ile to jest ta sama, co poprzednio Wam pokazywałem. Były też pnącza po piętnaście złotych yy, lub po dziewiętnaście, to chyba dotyczyło tego pięknego Enjoya. Bardzo duże liście, gęste sadzonki. Były oczywiście filodendrony Lemon Lime, były filoden-, Epipremna Cebu Blue, więc też było z czego wybierać, jeżeli chodzi o pnącza. Były też brazile, były też zwykłe skandensy. No i obok morze pięknych, cudownych, kolorowych aglaonem za niecałe czterdzieści złotych. Ceny bardzo atrakcyjne, wybór ogromny, sadzonki przepiękne, zdrowe, naprawdę z całego serca mogę Wam je polecić. Były też malutkie begonie, filodendrony w miksie, więc tutaj był taki typowy miszmasz maluszków. Zobaczcie, ile się tutaj dzieje. Naprawdę zatrzęsienie roślin. Nie wszystkie były oczywiście poukładane, więc jest tutaj taki miks wszystkiego. No i mamy też ceny dziesięć albo dwadzieścia złotych. Moim zdaniem za niektóre rośliny cena naprawdę przyzwoita. Były też anturia, no i filodendrony verrucosum tutaj, choć moim zdaniem trochę drogie. Syngonanthus Mikado to też wyjątkowa roślina. Pierwszy raz taką roślinę widzę. Mm, powiem Wam, że bardzo intrygująca, ciekawa roślinka. Były też malutkie ananasy obok. No i to też były rośliny jeszcze na wózku, jeszcze nie wypakowane. E, obok też były draceny w różnych odmianach. Trochę roślin wiszących, w tym ta przepiękna krasula. Niestety roślina akurat nie dla mnie. Były też takie cudne rośliny. Nie wiem, co to były za rośliny, bo po prostu na takich roślinach się nie znam, ale były naprawdę piękne. Zobaczcie. Gdzieś tam jeszcze jakieś epipremnum się zaplątało. Tutaj też jakaś krasula bardzo ładna, taka zielona, gęsta. Była naprawdę śliczna. Troszkę tych wie-, trochę tych wieszaków tutaj było. Szczególnie właśnie sukulenty. Były też noliny za niecałe dziewięćdziesiąt złotych.
Fajne roślinki, wyjątkowe. Były też nowe, cudowne peperomie. Vanilla za trzydzieści pięć złotych. Cudne, błyszczące, skórzaste listki. Wyglądały te rośliny genialnie, jak sztuczne. I obok była też druga odmiana peperomii, Raindrop za trzydzieści złotych. Tutaj też bardzo duże, okrągłe liście, miłe, takie gładkie w dotyku. No i możecie zwrócić uwagę, że było też epipremnum. I tutaj zastanawiałem się, czy to jest epipremnum złociste, tak pięknie wybarwione, czy epipremnum high color, bo naprawdę kolorki cudowne. Bardzo takie jaskrawe, dobrze wybarwione rośliny. No i tutaj szybki rzut oka na morze roślin. Krótki powrót na tą półeczkę z filodendronami. Tutaj jeszcze właśnie te, o których Wam mówiłem, te czerwone. No i tutaj było chyba jeszcze Painted Lady. I były też takie piękne, nakrapiane draceny. I na koniec jeszcze malutkie zamiokulkasy Zenzi oraz w tle fikusy. Malutkie begonie w doniczkach, szóstkach, ale zobaczcie, jakie duże, gęste sadzonki. Słodka, cudowna roślina. Pokażę Wam też niektóre rośliny na wózkach. Niestety nie mogłem się tam dostać, bo były zbyt wysoko. Tutaj chyba jakieś fiołki, tak? Czy to są fiołki? Ja się te-, nie znam na takich roślinach, ale były też naprawdę urocze. I robię Wam już rzut kamerą do góry. No i tam... Aha, tutaj zdjąłem dla Was jeszcze papryczki. W takich naprawdę fajnych odmianach. Zobaczcie, fioletowo-czerwone były jeszcze takie zielonkawo-limonkowe. Były też pomarańczowe papryczki, więc super ozdoba do kuchni. I górna półka to też kolejna dawka roślin, były też birkiny, mm, jakieś też, y, paprocie. I tutaj też robię Wam rzut, była chyba euforbia i były też jakieś odmiany paproci, szczególnie ta po prawej stronie mnie zaintrygowała i tak nie mogłem jej wydostać, yy, z wózka, bo była za wysoko. Kolekcjonerskie zamiokulkasy Kameleon niestety były dość drogie. dwieście trzydzieści złotych za sadzonki, takie bym powiedział mało gęste, to trochę za dużo. Tym bardziej, że na festiwalu roślin te zamiokulkasy też były w dużo atrakcyjniejszych cenach. Były też grubosze, takie zielone lub miętowe, po dwadzieścia złotych, więc cena moim zdaniem spoko, a tamten kosztował trzydzieści. Było też trochę odmian kalatei. No i to wszystko, jeżeli chodzi o rośliny.
To był przegląd roślin z Obi. Dajcie znać, jak podobała Wam się pierwsza część dostawy. Dla mnie dostawa naprawdę przecudowna, przepiękna. Pojawiło się dużo nowości, jak możecie zobac- mogliście zobaczyć. Myślę, że też każdy znajdzie coś dla siebie, dlatego że rośliny były z różnych gatunków, więc myślę, że było naprawdę różnorodnie. No i teraz pokażę Wam, co kupiłem. A kupiłem sobie dwie rośliny, ale to były rośliny, na które już jakiś czas temu się czaiłem i powiem Wam, że ta dostawa to był strzał w dziesiątkę, jeżeli chodzi o moje wybory. I pokażę Wam, może najpierw pokażę Wam tą perełkę, którą udało mi się upolować, słuchajcie. Będzie to Monstera. Już Wam pokazuję tą Monsterę. Może po tej stronie będzie ją lepiej widać. Słuchajcie, Monstera Burle Marx Flame. I jest to roślina, na którą naprawdę jakiś czas temu się już czaiłem. Pojawiła się w wielu sklepach internetowych, pojawiają się sadzonki większe albo mniejsze i powiem Wam, że mi się udało naprawdę duży okaz upolować. Zobaczcie, jaka ta roślina jest już duża. Jest to doniczka chyba siedemnastka. Nie jest napisane, ale to jest chyba siedemnastka, słuchajcie. I zwróćcie uwagę po prostu na tą roślinę. I ja Wam powiem, że ona była w mega atrakcyjnej cenie, dlatego że kosztowała bodajże dwieście dziewiętnaście złotych. I jak ja usłyszałem tą cenę, to no od razu musiałem tą roślinę zabrać ze sobą, słuchajcie. Ja myślałem, że ona będzie dużo droższa. I co mogę o niej powiedzieć? Powiem Wam, że robi naprawdę duże wrażenie. Bardzo duże wrażenie. Pięknie powcinane liście. Zobaczcie, to jest najnowszy liść tej monstery. Przepiękne fenestracje. Dodatkowo ta roślina ma ładny pokrój, póki co. Na liściach są takie fajne wyżłobienia, takie wklęśnięcia, ale też takie wypustki, co tworzy tą roślinę naprawdę wyjątkową. To jest jej atut, bo te liście nie są takie, wiecie, gładkie, tylko one są po prostu z taką niesamowitą strukturą. Pięknie się błyszczą, ładny kolor, no i te wcięcia, słuchajcie, no to jest coś pięknego. Faktycznie takie, e, takie ognie się tutaj wytwarzają. Nawet jak liść nie ma wcięcia, on też wygląda cudownie. Ogólnie sadzonki bardzo ładne, bardzo zdrowe. Na mojej paletce w obi, w moim obi na paletce były chyba tylko cztery sztuki, w tym jedna była gdzieś osobno w ogóle postawiona.
No i powiem Wam, że mam też dylemat, gdzie tą roślinę postawić, czy postawić, przepraszam, gdzie ją posadzić, czy w hydroponikę, czy może w tradycyjne podłoże. Jeszcze się zastanowię, jak ją poprowadzić. Na pewno dostanie jasne stanowisko. Z tego, co zdążyłem się też dowiedzieć, nie jest to roślina, która bardzo szybko rośnie. No ale zobaczymy. Ja będę się jej uczył, bo to jest dla mnie też nowość. I zobaczymy, jak ta roślina u mnie będzie dawała radę. Ale powiem Wam, że robi naprawdę na żywo robotę. No i fajnie, że mogłem wybrać sobie konkretną sadzonkę, dotknąć tej rośliny, popatrzeć, obejrzeć ją, bo niestety w sklepach internetowych nie mamy tej możliwości. No i pokażę Wam drugą roślinę i chciałem Wam też opowiedzieć taką bardzo miłą anegdotkę z Obi, bo akurat byłem przy tych monsterach, które widzieliście na filmie i podszedł do mnie pan, pan Marek i powiedział coś takiego, pierwsze jego zdanie to było, że znamy się jednostronnie, że pan Marek mnie zna, ale ja pana Marka nie znam. No ja się zapytałem, czy zna mnie z YouTube'a, no i pan Marek powiedział, że tak. I powiem wam, że porozmawialiśmy kilka minut i naprawdę ta rozmowa zrobiła mi dzień, bo byłem w takim, powiedzmy, kiepskim humorze, takim byle jakim bym powiedział. I powiem wam, że ta krótka rozmowa zrobiła mi dzień, bo e, rzadko się zdarzają takie sytuacje, że ktoś też zaczepia i też docenia to, co, to, co robię. Także bardzo miło mi się zrobiło. No i z tego miejsca też pana Marka pozdrawiam, bo prawdopodobnie ten film ogląda, więc dziękuję bardzo za przemiłą rozmowę w Obi. No i pokażę wam drugą roślinę, którą kupiłem sobie w Obi. Jest to Rhaphidophora Gold Rush. Jest to odmiana o takich fajnych, jasnych, limonkowych liściach. Zwróćcie uwagę, że te liście są jasne. Te starsze są, powiedzmy, takie zwyczajne, zielone, ale te nowe wytwarza ta roślina już takie jaśniejsze. No i ona się właśnie tym różni od tej, powiedzmy, zwykłej zielonej rafidofory, tym, że te liście są takie limonkowo-złote. W drodze już też jest kolejny listek. Ja tą monsterkę, tą rafidoforę dam na palik. Chciałbym, żeby ona ładnie pięła się po paliku, żeby wytwarzała duże liście. I tamtej monsterze też będę dawał palik, tylko jeszcze muszę pomyśleć, czy dać palik z mchem, czy raczej pójść w jakiś palik kretistę. Jeszcze nad tym pomyślę. I ta sadzonka kosztowała pięćdziesiąt złotych. Nie wiem, czy to dużo, czy niedużo, ale powiem Wam, że jeżeli miałem możliwość też wybrania sobie konkretnej sadzonki, dotknięcia rośliny mm, To wolałem kupić właśnie w obi taką roślinę niż przez, y, przez jakiś sklep internetowy. Więc bardzo się cieszę, y, że tą roślinę też mam, dlatego że ona w fajny sposób rozjaśni też aranżację, bo z reguły nasze rośliny są gdzieś tam w takich odcieniach zielonych, w kolorach zielonych, a tutaj mamy coś takiego na przełamanie, więc te dwie rośliny to moje dzisiejsze zakupy. Ja jestem usatysfakcjonowany, czekam też na tą drugą część dostawy, może jeszcze coś mi się, się trafi i powiem Wam, że gdybym był e, takim początkującym roślinomaniakiem, zbierałbym gdzieś rośliny, rośliny do swojej kolekcji dopiero, to byłbym w raju. Naprawdę wyszedłbym chyba z pełnym wózkiem roślin, bo było z czego wybierać. No i słuchajcie, to by było na tyle. Dajcie znać, jak podobają Wam się moje zakupy. Lećcie do obi, spieszcie się, bo może w waszych obi już są te przepiękne rośliny. Polujcie, może uda wam się coś kupić. No i oczywiście dajcie znać tutaj w komentarzu, jak uda wam się coś fajnego upolować. Jestem bardzo ciekaw waszych zakupów. Ja wam dziękuję za dzisiaj. Widzimy się już niedługo w kolejnym filmie na moim kanale. Życzę wam wszystkiego zielonego. Trzymajcie się. Cześć!